Pokażę Wam najważniejsze, czyli podłączenie rygla symetrycznego do stacji bramowej. Wszystko będzie w tym filmie, a ja Was zapraszam do oglądania. No dobra, zatem na potrzeby tego filmu wszystko zostało ze sobą połączone. Jak sami widzicie, mamy bezpośrednio połączenie z stacją bramową oraz monitorem za pomocą dwóch żył. Mamy wszystko ładnie rozrysowane, także podłączenie tego nie było tutaj żadnym problemem. Zasilanie jest doprowadzone do monitora. No i teraz najważniejsza kwestia, czyli sterowanie ryglem. No tutaj trzeba było zrobić coś takiego. Ja Wam to przybliżę, tak żebyście wiedzieli, jak to wszystko ze sobą połączyć. Wpinamy się pod gniazdo N O pierwszym kabelkiem, drugim wpinamy się pod gniazdo G N D, robimy zmostkowanie między dwanaście V out a wejściem C O M, przez to będzie tutaj podawane zasilanie. No i po odpaleniu całego wideodomofonu będziemy mogli sobie tym ryglem sterować. Póki co on jest zablokowany. Ja sobie obrócę ten zestaw i pokażę Wam, jak to wszystko tutaj się steruje za pomocą tych wszystkich przycisków. Nie do końca to wszystko działa, bo to jednak nie jest przekręcone, ale chodzi bardziej o to, żebyście widzieli, że wszystko jest ok. No to lecimy. Dobra, rozłączony. Możemy zrobić teraz podgląd i wpuścić kogoś. Jak widzicie, rygiel sam sobie działa. Tu akurat podłączenie nie ma w ogóle znaczenia. Ważne jest to, żebyście odpowiednie gniazda wbili się w to miejsce. Jak sami też widzicie, mamy tutaj możliwość regulacji poziomu głośności. Możemy tutaj też jeszcze zdalnie odpalić ten cały wideodomofon. O, jak widzicie, Rozłączymy sobie teraz to wszystko. Ok. No i teraz tak. Przejdźmy jeszcze do samego monitora. Mamy tutaj kostkę wypinaną, żeby można było łatwiej to montować. O właśnie, w ten sposób. Kabel możemy wypiąć i sprzęt rozłączony.